Czy wiecie, że niegdyś kawa była uznawana za napój szatana i podobno inspirowała spiskowców do zdrady? Nie wiecie? No to dzisiaj się właśnie dowiecie, a wszystko to dzięki wielkobukowemu patronatowi i książce, o której Wam dzisiaj opowiem. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny letni dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Z ogromną dumą przedstawiam Wam pierwszy wielkobukowy patronat od wydawnictwa P W N, czyli Zapomniana historia panny apteczkowe znachorzy kołtuny autorstwa Krzysztofa Rejmera. To wypełnione po brzegi ciekawostkami fascynujące eseje, które nie tylko inspirują wyobraźnię, ale także zachęcają czytelnika do własnych poszukiwań. Co więcej, jeżeli po lekturze będzie Wam jeszcze mało, to możecie sięgnąć po pierwszy tom tej luźnej esejowej serii, czyli po zapomnianą historię nauki, czyli fantazje i facecje naszych dziadków, również Krzysztofa Rejmera. Czy wiecie, że istniały pigułki przeczyszczające wielokrotnego użytku? Albo puchary wymiotne? A czy wiecie, że zmierzchnica trupia główka, czyli ćma z charakterystycznym wzorem czaszki, była symbolem śmierci, uznawana była za totem czarownic? A czy wiecie, że końską krew polecano pić chorym na gruźlicę, jak również końską pianę z pyska? Nie pytajcie nawet. Jakby tego było mało, czy kojarzycie te opowieści, te legendy o dzieciach wychowywanych przez zwierzęta? Bo taka historia również wydarzyła się w Polsce. Właśnie wszystkie te historie, wszystkie te anegdoty, te ciekawostki i moc, moc innych i jeszcze więcej znajdziecie w tej fascynującej, arcyfascynującej książce. Krzysztof Rejmer porusza tutaj każdy możliwy temat, ma całe spektrum tematyczne, od medycyny, alchemii po arytmetykę, po legendy i tajemnicze manuskrypty. Krąży po wszystkich możliwych erach, od samej starożytności przez średniowiecze aż po współczesność. Zagląda też w każdy zakamarek naszego globu, od Etiopii przez obie Ameryki aż do Warszawy, a czytelnik chce tylko więcej i więcej. Ostatnio oglądałam sobie film o Australii, fascynujący, zabawny i przerażający miejscami western z początku lat dziewięćdziesiątych i słuchajcie, no jak to ja musiałam sobie sprawdzić kilka faktów i w ten sposób trafiłam na absolutnie fascynującą ciekawostkę o bumerangu. A mianowicie okazało się, że najstarszy bumerang na świecie, bumerang, który ma dwadzieścia cztery tysiące lat, tak właśnie określono jego wiek, został znaleziony w jaskini w Polsce. Tak, kochani, w Polsce. Ja tutaj nie żartuję wcale, to jest absolutna prawda. Najstarszy bumerang znaleziony w Polsce w jednej z jaskiń, tak, zrobiony z kości mamuta, był używany do zabijania właśnie, do polowań, no ale to był taki bumerang, który w odróżnieniu od tych australijskich nie wraca. Niemniej, jak sami widzicie, jest to absolutnie fascynująca ciekawostka, która sprawdzi się doskonale jako taki początek jakiejś konwersacji, taki conversation starter, jak to mówią Amerykanie. I mogę Was zapewnić, że książka Krzysztofa Rejmera jest takich ciekawostek pełna. Na przykład siedzisz sobie w kawiarni, pijesz sobie kawę, wchodzi ktoś interesujący, dosiada się do stolika bliziutko obok, jest sam.
Więc postanawiasz wyjść naprzód i zagadać. A wiesz, że filtr do kawy wymyśliła i opatentowała pewna niemiecka gospodyni w tysiąc dziewięćset ósmym roku? I od razu, słuchajcie, budzicie podziw, budzicie prawdziwe zainteresowanie. Ja osobiście, słuchajcie, uwielbiam takie ciekawostki, uwielbiam właśnie takie anegdoty, bo nigdy nie wiadomo, kiedy one ci się w życiu przydadzą. No po prostu nigdy nie wiadomo, a kiedyś na pewno się przydadzą. A powiem Wam, że taki ciekawski, czytelniczy umysł, taki właśnie jak mój i sądzę, że Wasz też, zachłyśnie się przy lekturze książki Krzysztofa Rejmera. Po prostu tego tyle tutaj jest. Aha, tylko w ramach sprostowania, słuchajcie, nie dajcie się tutaj omamić temu podtytułowi Panny apteczkowe, znachorzy i kołtuny, dlatego że być może to tak zwiastowałoby dla Was tematy medyczne i co prawda trochę tutaj o medycynie jest i takich ciekawostek medyczno-cielesnych również trochę jest, niemniej Rejmer porusza wszystkie możliwe tematy, tak jak już wcześniej Wam powiedziałam. Jedno jest pewne, to są fascynujące eseje, można je czytać na jeden haps, chociaż nie polecam, bo można się po prostu zapchać za bardzo tymi ciekawostkami, ale polecam je podczytywać po jednym eseju, po trochu, pycha. Polecam po prostu z całego serducha, także w formie prezentowej dla wszystkich tych, którzy zwyczajnie lubią wiedzieć więcej. A teraz, kochani, razem z wydawnictwem P W N zapraszam Was na konkurs. Mam dla Was jeden egzemplarz panien apteczkowych do wygrania, tak nazwijmy to w skrócie. Pytanie konkursowe brzmi: podzielcie się ze mną Waszą ulubioną ciekawostką z każdej możliwej dziedziny, jaką macie. Taką ciekawostkę, którą poznaliście jakoś w swoim życiu, która totalnie Was zbiła z nóg, która totalnie Was zaskoczyła. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do dwudziestego lipca, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Jak ja uwielbiam takie książki, mam to po mojej mamie, ona też również uwielbia takie właśnie książki wypełnione ciekawostkami i zawsze podczytuję sobie od czasu do czasu po jednym takim eseju, po jednej ciekawostce i potem gdzieś ją zarzuca, jak tylko jej się przypomni właśnie. No ja też to bardzo lubię, jak sami widzicie, chociażby z tym bumerangiem. I ogromnie się ucieszyłam, kiedy wydawnictwo P W N zaproponowało mi właśnie ten patronat. Jestem z niego ogromnie dumna. Czytajcie, łapcie, po więcej zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka, bo tam również znajdziecie pewną fascynującą rycinę, więc ogromnie Was zapraszam. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na filmik, na poradnik, jak czytać książki po angielsku i w innym obcym języku. Zaglądajcie koniecznie, tam znajdziecie moje porady, moje tipy, moje sposoby na czytanie. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was serdecznie, rozgośćcie się, rozejrzyjcie, może Wam się spodoba, a wtedy zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!